Czy twój pies wie o tobie więcej niż ty sam? Potrafi wyczuć chorobę, zanim pojawią się objawy, słyszy burzę, zanim spadnie pierwszy deszcz i widzi rzeczy, których ludzkie oko nigdy nie dostrzeże. Dziś poznasz szesnaście niezwykłych zdolności psów, które naprawdę robią wrażenie. Gotowy odkryć supermoce swojego pupila? Pies ma nos potężniejszy niż detektyw. Nawet po praniu potrafi wyczuć znajomy zapach. Pies ma około dwustu milionów receptorów węchowych. Dla porównania, człowiek ma ich około pięciu milionów. Dzięki temu może wykrywać zapachy setki razy słabsze niż my. Na przykład wyszkolony czworonóg wyłapie charakterystyczną woń komórek nowotworowych, na przykład raka piersi czy płuc, cukrzycę czy nadchodzący atak padaczki. To właśnie wykorzystują psy asystujące i ratunkowe. Również samopoczucie ludzi czuje przez zapach. Hormony stresu, kortyzol, adrenalina czy szczęścia wydzielane przez nas dają się łatwo wyczuć psiemu nosowi. Dzięki temu pies może rozpoznać, czy jesteś spokojny, przestraszony czy szczęśliwy. jeden. Psy wyczuwaj emocje i hormony. Pies czyta nas jak książkę, reaguje nawet na bardzo subtelne oznaki emocji. Zmiany tętna, niewielkie drżenie mięśni czy zmiana zapachu potu zdradzają mu twój nastrój. Na przykład oddech i pot osoby zestresowanej albo płaczącej pachną inaczej niż osoby spokojnej, a czworonóg to wyczuwa. Uwagę zwraca również zmiana zachowania. Pies może zbliżyć się czulej do kobiety w ciąży czy chronić dziecko, prawdopodobnie dzięki zapachowi hormonów ciążowych i oksytocyny. Pamiętaj, że twój spokój przekłada się na spokój psa. Jeśli nauczysz się kontrolować głos i ruchy, łatwiej będzie mu pomóc się odprężyć. Możecie też razem ćwiczyć naukę pozytywnych skojarzeń z nowymi sytuacjami. To łagodzi jego stres. dwa. Psy wykrywają choroby i zmiany w organizmie. Czworonogi potrafią wywąchać choroby, nawet zanim pojawią się objawy. Naukowcy trenują psy do detekcji raka w oddechu i moczu. Cukrzycy wyczuwają niski poziom cukru, czy przejawów epilepsji. Wielu właścicieli zauważa, że ich pies zachowuje się inaczej, gdy domownik czuje się źle, sygnalizując nerwowość czy lęk. Dzięki doskonałemu nosowi reagują też na infekcje. Wydychany zapach z dróg oddechowych czy stany zapalne skóry są dla nich wyczuwalne. Jeśli twój pies niespodziewanie reaguje na twój oddech lub czule się tuli, zwróć uwagę na swoje zdrowie. W niektórych krajach coraz częściej wykorzystuje się psy medyczne jako pierwszy alarm przed chorobą. Możesz rozważyć trening lub psa asystującego przy cukrzycy czy epilepsji, co poprawia bezpieczeństwo zarówno twoje, jak i psa. trzy. Psy słyszą ultradźwięki.
Sygnały przed trzęsieniem ziemi i odległe tony. Psy usłyszą to, co ty pomijasz. Są w stanie słyszeć dźwięki o częstotliwościach do sześćdziesięciu pięciu herców, więc z łatwością odbierają ultradźwięki emitowane przez małe zwierzęta, piski gryzoni, czy nawet drgania pojawiające się tuż przed kataklizmem. Nagrania pokazują, że psy reagują na ultradźwięki z epicentrum trzęsienia już sekundy wcześniej. Zaczynają się wiercić i szczekać, zanim jeszcze poczujesz wstrząsy. To dlatego czasem trudno logicznie wytłumaczyć, dlaczego twój pies nerwowo zachowuje się przed katastrofą. On słyszy drżenia, których my nie słyszymy. Obserwuj swojego psa w newralgicznych sytuacjach pogodowych. Jeśli podczas trzęsień ziemi lub burz wykazuje niepokój, warto zapewnić mu bezpieczne schronienie, na przykład łazienkę lub piwnicę, aby go uspokoić. Psi alarm może dać ci cenne sekundy na reakcję. cztery. Psy czują elektryczność statyczną i zmiany pogody. Gdy zbliża się burza, psy natychmiast wyczuwają zmiany ładunku elektrycznego w powietrzu. Naukowcy i hodowcy od dawna zauważyli, że zwierzęta szukają schronienia tuż przed grzmotami. Wynika to z faktu, że sierść psa naelektryzowana przez narastające pole magnetyczno-elektryczne mrowi i szczypie. Dlatego twój pies może nagle wskakiwać do łazienki lub wpychać się w objęcia właściciela. Po prostu sam siebie uziemia. Jeśli widzisz, że twój czworonóg przed burzą staje się niespokojny, przygotuj mu bezpieczne miejsce. Czasem pomaga kąpiel czy ulubiona narzuta na podłodze. Psy czują się wtedy lepiej. Dzięki świadomości tej umiejętności możesz przewidywać, kiedy będzie szukał schronienia i unikać karcenia go za dziwne zachowanie. pięć. Psy widzą świat inaczej. Potrafią zobaczyć to, czego my nie widzimy. Psy mają zdolność widzenia światła ultrafioletowego, U V. Najnowsze badania wykazały, że soczewki ich oczu przepuszczają promieniowanie U V, podczas gdy u ludzi soczewka blokuje te fale świetlne. Dzięki temu ślady moczu stają się dla nich widoczne. Właśnie z tego powodu twój pies może z uporem węszyć miejsce, które tobie wydaje się czyste. On po prostu widzi tam świeże markery innych psów. Dodatkowo psy mają więcej pręcików w siatkówce, co oznacza lepsze widzenie w słabym świetle. O zmierzchu czy świcie dostrzegą ruch na odległość. Pamiętając o tych zdolnościach, daj psu bezpieczne warunki na wieczorne spacery. Może sam zauważyć kota czy innego zwierzaka, zanim ty go zauważysz. sześć. Psy wyłapują najdrobniejsze ruchy i zmiany w mimice. Twój pies potrafi czytać nasze spojrzenia i mikroekspresje. Nawet gdy zmarszczysz brwi lub ledwo dostrzegalnie się uśmiechniesz, on to zauważy.
Widziałeś kiedyś, jak zareagował, zanim skończyłeś mówić? To dlatego widzi początek gestu lub mimiki twarzy, co dla niego jest jak czytanie pierwszych słów zdania. Czworonogi uczą się kojarzyć takie drobne ruchy z twoimi zamiarami. Delikatne poruszenie szyją może oznaczać, że zaraz rzucisz zabawkę, a lekkie uniesienie warg, że się gniewasz. Bądź świadomy swojej mowy ciała. Trenując przywołanie lub komendę, upewnij się, że komunikujesz ją stałym gestem. Pies błyskawicznie wyczuje niekonsekwencję. Jeśli natomiast próbujesz uspokoić spanikowanego pupila, mów do niego spokojnym, monotonnym tonem i unikaj gwałtownych ruchów. Właśnie w taki sposób twój pies odczytuje uspokajający przekaz. siedem. Psy słyszą, co dzieje się za ścianą. Coś stuka w rurach, delikatny szelest małych owadów. Dla psa to żaden problem. Dzięki doskonałemu słuchowi potrafi wychwycić nawet dźwięki dochodzące zza ściany, szuranie gryzoni lub ciche trzaski w instalacji. Jeśli więc twój pies nagle zaczyna wpatrywać się w pustą ścianę albo szczekać na niewidzialnego intruza, możliwe, że naprawdę coś tam słyszy. Mogą to być myszy za meblami, odgłosy w rurach lub hałasy dochodzące od sąsiadów. Nie bagatelizuj takiego zachowania. Zamiast karać psa, sprawdź, czy w domu nie ma gryzoni lub innych zakłóceń. osiem. Pies tropi zapachy z niesamowitą dokładnością. Pies potrafi śledzić zapachowe ścieżki ciągnące się nawet na kilometry. Dla nas ulotna woń szybko się rozprasza i zanika, ale pies zapamiętuje ją niczym ciągły łańcuch wskazówek. Dzięki temu jego nos potrafi czytać historię miejsca, co wydarzyło się tu wczoraj, kto przechodził godzinę temu, jakie zwierzę zostawiło swój trop. Nawet zwykłe skręcenie za róg może być dla psa tropem prowadzącym prosto do celu. Wykorzystuj tę umiejętność na spacerach. Idź razem z psem tropem zapachów. Schowaj smakołyk lub zabawkę w trawie i pozwól mu ją odnaleźć. W ten sposób rozwijasz jego naturalne zdolności tropienia. dziewięć. Psy rozpoznają ludzkie rutyny. Zwróciłeś kiedyś uwagę, że twój pies podąża za twoimi przyzwyczajeniami? Gdy otwierasz lodówkę, on już stoi obok ciebie, a kiedy wieszasz kurtkę, jego nos wyczuwa, że coś się dzieje. Psy są bardzo wyczulone na elementy codziennej rutyny, kolejność zakładania kapci, dźwięk zamka czy melodię windy. Obserwując cię nieustannie, rejestrują podpowiedzi dotyczące twoich działań. Można wręcz powiedzieć, że wyczuwają, co wydarzy się za chwilę, zanim ty sam zdążysz to sobie uświadomić. Możesz wykorzystać tę zdolność podczas szkolenia psa.
Sygnały niewerbalne pomagają mu przewidywać twoje polecenia. Z drugiej strony, obserwując nawyki psa, staraj się je planować. Jeśli na przykład zwykłe wyjście do toalety kojarzy mu się z rozłąką, wprowadź nowy sygnał uspokajający, aby zmniejszyć lęk separacyjny. dziesięć. Psy słyszą nadjeżdżające pojazdy długo przed nami. Masz wrażenie, że twój pies wyczuwa, kiedy nadjeżdża twój samochód? To nie magia, a połączenie ostrego słuchu i pamięci. Dźwięk silnika, wibracje silnika i odgłosy opon rozchodzą się na większe odległości niż przypuszczamy. Czworonóg może usłyszeć znajome auto nawet kilka przecznic dalej. Zanim zobaczysz nadjeżdżający samochód, on już stoi pod oknem lub czeka przy bramie. Można nauczyć psa reagować na twój samochód, na przykład szczekaniem czy merdaniem, co pozwoli domownikom pewniej przewidywać jego emocje podczas twojego powrotu do domu. jedenaście. Psy wyczuwają inne zwierzęta, o których nie mamy pojęcia. Wystarczy, że dzikie zwierzęta czy sąsiedzkie psiaki zostawią jakikolwiek ślad i twój pies już to czyta. Naskórek, krople moczu, sierść przylepiona do liścia. Nawet jeśli ty tego nie zauważysz, on od razu wychwytuje ten trop. Na spacerze możesz zauważyć go nieruchomie obwąchującego trawę czy niedaleki krzak. W jego nosie jest garść informacji o obecności innego czworonoga. Pozwól psu bezpiecznie eksplorować teren podczas spaceru. To jego sposób na oznaczenie terytorium i orientację. dwanaście. Psy zauważają najmniejsze zmiany w otoczeniu. Nawet przesunięcie krzesła czy nowa świeczka na półce wprawiają psa w stan podwyższonej uwagi. Psy stale monitorują swoje otoczenie i reagują, gdy coś odbiega od normy. Dla nas może to być drobiazg, ale dla psa alarm, że jakiś obiekt nie jest tam, gdzie zwykle. Mówi się, że właściciel może zawsze liczyć na psa jako strażnika. Nawet jeśli zmiana to tylko nowa zabawka na dywanie, to już go to zainteresuje. Jeśli planujesz przemeblowanie mieszkania lub nowy dywan, zrób to stopniowo. Pozwól psu obwąchać i zaakceptować nowe przedmioty. Dzięki temu unikniesz niepotrzebnego stresu i przyzwyczaisz go do zmian. trzynaście. Psy rozpoznają ludzi o złych zamiarach. Zadziwiające, ale psy potrafią wskazać osoby o antyspołecznych cechach na podstawie zapachu. Badanie pokazało, że wyszkolone psy bezbłędnie rozróżniały próbki potu od ludzi z osobowością antyspołeczną. Oczywiście nie oznacza to, że pies automatycznie będzie agresywny wobec takiej osoby, ale często unika nieprzewidywalnych czy agresywnych osób, zanim jeszcze coś mu powiesz. Ta zdolność sprawia, że psy są nieocenione w służbach ratunkowych i policyjnych.
Jako właściciel możesz czuć się bezpieczniej, wiedząc, że twój pupil chroni cię nie tylko z instynktu, ale i analizy zapachowej. Z drugiej strony, jeśli widzisz, że reaguje lękiem na kogoś obcego, sprawdź, czy ta osoba nie wykazuje podejrzanego zachowania. Pies może cię ostrzec przed potencjalnym niebezpieczeństwem. czternaście. Piesy widzą migotanie szybciej niż my. Czy zauważyłeś, że czasem psy nie odrywają wzroku od ekranu T V? Mogą go postrzegać inaczej. Nasze oczy potrzebują około dwudziestu klatek na sekundę, by zobaczyć obraz płynnie, zaś psi wzrok około siedemdziesięciu. Oznacza to, że stary telewizor, na przykład z migającą lampą kineskopową, dla psa będzie trzęsącym się obrazem. Na nowoczesnym telewizorze L E D, który odświeża obraz bardzo szybko, pies widzi już ciągły film, ale z delikatnie inną percepcją kolorów, gorszym widzeniem czerwieni niż my. Warto wybrać dla psa zabawki z wolno mrugającymi światełkami, psu może to przeszkadzać, i zadbać o stabilne oświetlenie pomieszczeń, by nie dawać mu impulsów świetlnych mogących rozpraszać uwagę. piętnaście. Psy mają własny kompas, wyczuwają pole magnetyczne Ziemi. Co ciekawe, psy potrafią orientować się względem linii pola magnetycznego Ziemi. Eksperymenty wykazały, że podczas załatwiania się większość psów wybiera oś północ-południe. Jeżeli w pobliżu pojawi się magnes, ten kompas wariuje, psy wybierają losowe kierunki. Choć brzmi to jak czary, to oznacza, że mają jakiś silny wewnętrzny czujnik, być może wykorzystywany w podróży lub orientacji w terenie. Jeśli podczas spaceru z psem będziesz trzymać się linii północ-południe, to jego naturalna orientacja magnetyczna będzie działać najlepiej i pies będzie spokojniejszy oraz mniej rozproszony. szesnaście. Psy reagują na drobiazgi, których my nie widzimy ani nie słyszymy. Wszystkie powyższe zdolności sprawiają, że pies jest dla nas zwierzęciem z drugim zmysłem. Potrafi wyczuć nową iskierkę stresu, nawet gdy ty jesteś spokojny. Potrafi usłyszeć cichą melodię radaru pogodowego, czy wyczuć wilgoć w powietrzu zwiastującą zmianę. Dzięki temu czasem zachowuje się jak żółta kartka ostrzegawcza. Od niego dowiadujemy się, że coś się dzieje. Awaria, przyjazd gościa, zmiana pogody. Psy mają zmysły niesamowicie wyostrzone i wyspecjalizowane. Jako właściciele możemy to wykorzystać zarówno w zabawie, jak i bezpieczeństwie. Warto nauczyć się czytać swojego pupila i reagować na sygnały, które on kieruje do nas, a my omijamy. Dzięki temu więź między człowiekiem a psem staje się jeszcze głębsza, a wasze wspólne życie bezpieczniejsze i ciekawsze. Jeśli chcesz poznać więcej niezwykłych tajemnic psiego świata, koniecznie zasubskrybuj Psia Akademia. Nowe filmy już w drodze. Nie przegap żadnego. Do zobaczenia.